Sighisoara otrzymała prawa miejskie w 1367 roku. Miejski ratusz. Miasto liczy obecnie około 30 tysięcy mieszkańców. W Sighisoarze są XIV-wieczne mury obronne z licznie zachowanymi basztami i bramami miejskimi. Jest to jeden z najlepiej zachowanych średniowiecznych zespołów miejskich w Europie Środkowo-Wschodniej, który został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Stoimy przed 64-metrową wieżą zegarową z XVI wieku, w której obecnie mieści się Muzeum Historyczne. W żółtym budynku na rogu w 1431 roku urodził się Vlad Tepes, zwany Vladem Palownikiem, który był inspiracją książkowej i filmowej postaci Drakuli. Widok z murów obronnych na współczesną Sighisoarę. Miasto leży nad rzeką Tarnawa Mare. Pomnik Vlada Palownika Drakuli. Fasada ratusza wybudowanego w końcu XIX wieku. Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Józefa z końca XIX wieku. Wieża szewców zniszczona kompletnie w 1676 roku w wyniku wybuchu przechowywanego w niej prochu. Została odbudowana po 5 latach. Wieża krawców z XIV wieku.
Zadaszone schody zwane schodami szkolnymi z 1642 roku, liczące 178 stopni. Dom pod Jeleniem z XVII wieku. Prawosławny kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy, wybudowany w stylu neobizantyńskim w latach 30. XX wieku. Widokiem na ratusz i kamienicę nad rzeką Tarnawa Mare kończymy wizytę w Sighisoarze.